Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas, jest ze mną Wotan.
Cześć wszystkim!
I wotanistów też.
Co?
<laughs> Wotanistów też witam. <laughs> Imperial. Ej, bo ty miałeś jakąś też nazwę kiedyś grupy, nie?
No ja mam tawernę Wotana po prostu. U mnie zawsze była tawerna.
A dobra. Dobra.
Przez to, że kiedyś na streamach, no, no czasami jeszcze ludzie na mnie mówią Wódkan.
Okej.
Nie wiem, skąd im się to wzięło. Ja nie pamiętam.
Drunk Stream!
Ja nie, ja żadnych, ja żadnych drunk streamów nie pamiętam.
Drunk Stream!
Nie wiem, dlaczego na mnie mówili Wódkan.
Ja pamiętam kociołek! <laughs>
Nie, jakie kociołki, co?
A, że to w inne czasy, dobra.
Nie, to... Ja, ja, ja w tym roku jeszcze nie wypiłem nic, powiem ci.
Jak to jest, że ja baner... No ja sobie też dość mało piję. Ej, jak to jest, że ja tych banerów nie resetuję? One... Ej, mogą się zerować banery? Kurka?
Nie wiem. <laughs> Nie, nie wiem, co to są te banery.
Dobra. Banery to bardzo fajna konnica. Dyscyplina bonus plus dziesięć na starcie.
Aha.
No nic, nieważne, nieważne. Jakoś sobie poradzimy. Dobra, odpauzowuję, powodzenia.
Cześć, życzę powodzenia. Ostatnio rozwaliliśmy Otomanów, było naprawdę dobrze. A teraz trzeba rozwalać kolejnych innych, ale niedługo skończy się ta era. I wtedy stracę Polish Crown, więc zacznę dużo mniej zarabiać, ale mam nadzieję, że tak czy siak damy radę do tego czasu na przykład rozwinąć wszystko, co tu chcemy. Zacznijmy nawracać. Musimy nowego gościa dostać, najlepiej jak od dyscypliny, ale niestety gościa od dyscypliny nie ma. A więc, nie wiem, weźmy sobie na razie tego gościa <laughs> w masy jakieś, czy to hełm taki dziwny jest, a tego przerolujmy, może trafi się jakiś lepszy, od dyscyplinki najlepiej by było. E, Dania ma wojnę. To słuchaj, Danio, my też wejdziemy. My też wejdziemy do tej wojny, powiem ci. Superiority. I czyścimy herezję, czyścimy herezję na ziemiach naszego wroga i od razu na fort lecimy. E, I co? Podbijamy ile się da. Podbijamy co się da. I za chwilę będziemy atakować dalej. Możemy atakować też Tymurydów. Możemy atakować też Moskwę. I myślę, że Moskwę też zaatakujemy. Ty, ja mogę w ogóle integrować już Węgry. Ja z nimi poprawiam relacje i po tej wojnie zacznę ich integrować, bo czemu by nie? I też myślę właśnie nad zdobyciem Unii nad Czechami, bo mogę to zrobić. Więc zobaczę, jak to będzie. Okej, jak to w ogóle wygląda z flotą? Oni mają dwadzieścia jeden statków i nawet dużą tą flotę mają, mają lepszego generała i w ogóle pewnie morali też, jeśli chodzi o flotę, mają dużo, dużo lepszą. Dania, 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 Dania. O nie, to czekajcie, mogę zobaczyć... O, to. Dania. Morale też mają takie same. O, dzień dobry. W międzyczasie to ja może wypowiem wojnę Moskwie kolejną. Nie ma co chyba a, się tutaj bawić. Zobaczmy tylko, ile ma Moskwa. pięćdziesiąt tysięcy wojska. To ruszymy tą dwudziestką ósemką i tą dwudziestką dziewiątką. Znaczy to są trzydziestki w sumie. Ruszymy na, na północ. Z wami też idziemy. Nowego lidera by się przydało. Nazwijmy go e, Robert. Nie wiem, może jakiś widz jest, ma na imię Robert, to widzicie, jest... O ty w życiu! dwa, cztery, pięć, pięć. Robert, ale ty jesteś kozak. Kozak, po prostu kozak i tyle powiem. Zobaczymy, może, może nam się uda wygrać flotę. Mamy trzy statki ciężkie, mamy trochę galer.
dwadzieścia dwa tysiące płynie gdzieś. Okej, cofają się i teraz byśmy mogli przejść, kurde. Musimy nam podbić na północy. Dobra, podbijamy, podbijamy. W międzyczasie e, szybko na Moskwę. I dalej tu stolicę mają? Tak, pięknie. Trochę forty po, pozmieniałem. Zbudowałem tutaj fort w, mm, w Turowie. Dzięki temu, jak teraz fort tutaj powstanie, to będziemy, zagrodzimy przejście do naszej stolicy. To jest bardzo dla nas ważne, bo no, ostatnio był problem z tym, że tam się wbijali po prostu. Zacznijmy robić sobie też claimy na Tymurydów. Wiem, że ma to casus belli, ale claimy też się przydadzą. Dobra, nie ma co się pieprzyć. Lecimy po prostu z drugą wojną na raz. O, zwiększmy influenza. I w sumie Kirkazja ma z kim sojusz jeszcze? Z Moskwą i Wielką... Z Kirkazji weźmiemy White Peace'a od nich. Będziemy potem z Pisa zmienić, rozwalić znowu z Moskwą. Um, dobra. Atak. Dwie wojny naraz. Czemu by nie? Nowy lider. Yy, to teraz może czy Krzysiek, bo Krzysiek na pewno jakiś jest. To pozdrawiam Krzyśków. Byłem wczoraj na koncercie Nocnego Kochanka. Tam tam jest Krzysiu. Główny, prowadzący, dowodzący. Zajebiście grali. Wy to pewnie oglądacie, jak ja już ten, na tym koncercie byłem tam z tydzień wcześniej, ale... Halo, idźcie na dół. Yy, Moskwa jest podbijana. Pięknie. Kilka razy też zaraz podbijemy. O! Witam, witam Moskwę. Yy, i, i żegnam Moskwę. <laughs> Stack wipe, proszę was o stack wipe'a. Dziękuję. A, nie, nie ma stack wipe'a. Kurde. A myślałem, że będzie stack wipe. Ty. Mołdawia złapie Danię. Co prawda dostanie w wpierdziel, ale dzięki temu ja złapię Danię. Więc Mołdawio, za twoje poświęcenie dziękuję. Dziękuję. Z minusami co prawda, ale tak czy siak. No, masakra. Zrobiliśmy mi tu po prostu masakrę. Kurde, nie wiem, czy więcej konnicy bym nie chciał. Bośnia. Nie, wolę dyplomatyczne punkty. Dobra, myślę, że spróbuję tą flotę wypłynąć za chwilę. Okej. Tu mam już pięćdziesiąt siedem procent. Trochę pomyślałem o tym, że teraz jak dwie wojny prowadzę, jak skończę jedną i drugą, to będę musiał... Mm, będę musiał ten... Mieć, będę, będę miał bardzo dużo overextension. Dobra, wchodzimy na stolicę w końcu. W końcu na stolicę Danii wejdziemy. Na południu mi Moskwa lata. Straciłem flotę, ale wszystko mi... Dobra, ta flota zrobiła swoje. Flota może wrócić już i może sobie siedzieć tam, bo flota zrobiła swoje. Flota pozwoliła mi przejść na stolicę Danii, dzięki czemu będę mógł w końcu od Danii zabrać trochę więcej tych terenów. Okay. Dobra, mamy. Tą prowincję podbijamy. Będziemy mogli przejść. W sumie mm, będę pisował.
Okej.
Ile macie złota? sześćset. Ja bym chciał od Danii.
Po prostu zabierzmy troszeczkę mi hajsu. Albo repsy weźmy. Dobra. I tak to bym skończył. Agresywnej ekspansji trochę nabiję. Ale ogólnie będzie ok. Te tereny potem najwyżej w kolejnej wojnie zabiorę wszystkie. Naraz. A tutaj tak. Kończmy. I redukujmy. Dobra. Ciebie mogę wywalić. Podanie się naprawia. A wami mogę lecieć, yy, szukać Moskwy, bo ona gdzieś tu łaziła. O! Siema Moskwo. Yy, siema Krykazjo. Powiem tak, tą wojnę z Moskwą chwilę troszeczkę dłużej potrzymamy. Z tego względu, yy, z tego względu, że po prostu chcę, żeby trochę się zbiło overextension, bo chcę od Moskwy dużo zabrać tym razem, więc po prostu ją chcę podbić całkowicie. Też, żeby może jak najszybciej też misję zrobić tą tutaj na górze, bo z niej dostanę Cavalry Compatibility plus dziesięć procent. I to będę sobie trzymał na wojnę z Lookasem. Także wtedy go zaskoczy z sto trzy Cavalry Compatibility. Jest naprawdę fajnie. Może to Moskwę by złapał. Krzysiek to już podbija. Czy Robert? Nie, Krzysiek. A Krzysiek ma trzy Siege'a. To Robert ma pięć. Eee, to ja powinienem Robertem gdzieś tu podejść. Ale Robert na przykład... <laughs> No ale patrz, zobaczyli Roberta, od razu spadamy. Uciekać. Idzie Robert. Dobra, kolejna manufaktura. Ile już będę miał manufaktur? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąta, jedenasta, dwunasta się buduje. dwanaście się buduje. Znaczy do dwunastu się już budują, okej. Ty, czy on dostał sociability? Nice. Kolejna technologia. Militarna. Biorę ją z chęcią. Mogę zmienić rządy. W rząd, znaczy mogę coś dodać. Albo state pięć, albo autonomia. Autonomii ogólnie mamy bardzo dobrą w kraju. Więc zmieńmy po prostu, weźmy sobie więcej pięć state'ów. pięć state'ów nam się bardzo przyda, więc za chwilę będziemy sobie je robić. Ale na razie po prostu dalej wojna z, z naszym wrogiem. Merkantylizm. Wezmę sobie za dwadzieścia pięć dyplomatycznych, spoko. Gdzie wyjdziecie? Chodźmy na Kargopol. Dobra. Mamy ich. Mamy ich, mamy ich. Dwie armie złapiemy czy jedną? Powiedzcie, że dwie. Pięknie, dwie. Stack wipe? Stack wipe. Super. Okej, powiem ci, będę pisował, bo już chyba odpuszczę tej Moskwie jak na razie.
Spoko.
<laughs> Troszeczkę ją zniszczyłem. dziewięćdziesiąt dziewięć war score'a procent.
Co ja chcę od Moskwy? Ile mi hajsu dacie? tysiąc czterysta. Chciałbym hajs. Weźmy sobie w końcu tę prowincję. Na co ja claim mam? Tą i tą. W sumie cały Nowogród byśmy mogli zabrać. osiemdziesiąt dziewięć overextension. Hmm. Coś takiego. osiemdziesiąt dziewięć procent overextension. Dużo złota. No i to wszystko by było. To dziewięćdziesiąt dziewięć procent Roscora. Moskwa by dołączyła do koalicji, ale to mi to wali. Tylko te osiemdziesiąt dziewięć procent overextension mi trochę boli, bo poczekam sobie, aż się skończy to korować za... Za chwilę, kilka miesięcy. Dobra. Dobra, powiem ci, potrzymam jeszcze chwilę tą wojnę, bo kurde chcę ten... Za dużo zabrać, a wtedy bym miał za dużo overextension i muszę poczekać, aż mi się skończy oddanie.
No okej.
Okej. Dobra, chwila przerwy. Pauzy. Dania mi wybuchła. Okej. Czy mogę coś jeszcze zabrać? Nie, nic nie mogę. Nic nie mogę więcej zrobić chyba. Dobra, kończymy to. Okej. I korowanie jak najszybsze. Mógłbym też jakoś Bośnię zaatakować. Ej, czy ja mogę Czechy zaatakować? Poprzez Bośnię. Atakując Bośnię... O! By tylko Czechy odpowiedziały. I wtedy zabieram sobie Śląsk, bo jest mi potrzebny. I jest po prostu idealnie. Poczekaj, bo chyba mam event z monarchią. Znaczy nie, czekaj, chyba mogę się zamienić w republikę.
No tak, Sejm albo monarchia.
A! Aha, czyli tutaj albo zamieniam się w republikę, tracę sto prestiżu, albo wypowiadam wojnę. Tak? Tak.
Znaczy no, będą ci się spełnili tak przez jakiś czas tam.
Aha, lose trzy stability.
No tak, ale na koniec zyskasz stabilność.
No dobra.
Tak.
To szkoda, że Papal Influence wydałem.
Okej, jak widzicie tam w tyle materiał troszeczkę przyspieszyłem, ponieważ no uznałem, że ten moment wam nie będę pokazywał, jak walczyłem z tymi buntami, żeby wprowadzić e, monarchię elekcyjną, a to dlatego, że po prostu mieliśmy naprawdę dużo manpowera, dużo złota, nasze armie były dobrze zaopatrzone, <laughs> można tak powiedzieć. Nikt nas nie chciał atakować, ja nikogo nie chciałem atakować, Lookas też nie zamierzał mnie atakować, bo miał swoje problemy z Mingiem, więc po prostu mogłem na spokojnie zająć się tymi buntami i wprowadzić po prostu monarchię elekcyjną, więc od teraz już żaden zagraniczny król z statami zero zero dwa, bo taki też chciał wejść na nasz tron kiedyś, już nam na niego nie wejdzie. Teraz jak jakiś będzie do dupy król zero zero zero, to przynajmniej to będzie od samego początku nasz król. To co? Słuchajcie, ja tutaj myślę, że całego tego przyspieszenia wam nie będę pokazywał i po prostu tutaj utnę i przejdziemy już do, do końca, jak mi się udało z nich, z, zrobić ten event cały i po prostu wprowadzić monarchię elekcyjną. I jeszcze w tym odcinku mam dla was jedną wojnę, którą chcę wam pokazać, bo dzięki niej zrobimy jedną z misji naszych. Ty, chyba udało mi się.
No to możliwe.
Pacta Conventa, Removed, Royal coś tam, Same, Removed. Trzy stabilności, pięćdziesiąt prestiżu, pięćdziesiąt legitimacy. Znaczy tutaj mamy income vassal plus dwadzieścia pięć procent, tak sobie. Mm, bo nie mam tych wasali dużo. I szlachta influence plus pięć procent to też do dupy. Więc wolę już tą chyba autokrację. Dobra, wezmę sobie to.
No raczej to.
Okej, czyli udało mi się. Aha, i teraz już mi się skończyły ten z innych państw ci.
A, już nie będą wchodzili ci na...
Akurat był fajny. Ode mnie, akurat. Cavalry Compatibility plus dziesięć procent, dziękuję, dzięki czemu w tym momencie osiągnęliśmy osiemdziesiąt trzy procent Cavalry Compatibility, a to dlatego, że tutaj musimy zwiększyć to i dzięki temu mamy coraz więcej influence'a. W sumie jeszcze by się zdało zwiększyć influence'a. A... Mm. Ej, to jest zajebisty, kurde, ja chciałem go. Mamy tradition. pięć influ... To mogę zrobić. To jest dalej piętnaście procent, to czemu nie ma więcej? Nie wiem. Ale tak czy siak to nam daje już osiemdziesiąt osiem procent. Jeszcze pięć procent możemy zdobyć jakoś. O, patrzcie na to, skończyliśmy misję z manufakturami. Dzięki czemu dostajemy dwa i pół tysiąca dukatów oraz dziesięć produkcji na dwadzieścia pięć lat. Oraz możemy też skończyć misję z trzydzieści prestiżu dostajemy oraz jeszcze też dostajemy na dwadzieścia pięć lat separatyzm minus pięć lat. Więc za chwilę sobie to prawdopodobnie odpalimy. Mm.
Kurde.
Okej, to lecimy.
Zróbmy sobie na czwórkę, choć powinniśmy na, na Węgrzech robić te forty takie czwórkowe. I Warszawa. W końcu będzie lepszy fort. Um, tak sobie. O, jak... Kurde, tyle to ja z manufaktur dostawałem. Wielk. Wiem, co ja mogę jeszcze zrobić. Nie to. O. Prestiżu podbij... A nie prestiżu, manpowera podbijemy trochę. Stać mnie na to. Stać mnie na to. Chodzi o to, że ja chcę jak najszybciej ideę tę skończyć, żeby dostać i dyscyplinę, i artillery combat ability, i potem jeszcze dostanę za religijny plus pięć procent morali, siege ability dziesięć procent. O, jestem... Ty, dopiero zobaczymy, że jestem papieżem. Jak się robi jak się robi krucjatę?
Serio?
Czy ja mogę zrobić krucjatę na ciebie?
A czy w tym roku to już nie?
I... Ja to potrzebuję w ogóle, czemu ja mam tak mało wojska na przykład w tej armii? Ja to potrzebuję więcej konnicy. Okej, weźmy sobie tą technologię nową. Już kolejną bym mógł. Ty, ta kolejna technologia daje bardzo fajną sprawę, rzecz. Ponieważ ta kolejna technologia daje... Zaraz chodźmy do przodu. Yy, ten fort mnie trzyma, tak? Ale powoli, powoli chodźmy. Kolejna technologia daje właśnie administracyjną mm, wydajność. To musi pozbierać na to. Nie dojdę tam na czas. A wy idzie na Pragę. Andrzeju. E, to jest, kurde. Poczekaj, Andrzej, bo trzeba tam lepszego gościa z lepszym siege'em. Zobaczmy, jak armia Czech się spisze w kontra nasza armia. No, tą armią też możemy podejść. Mogę odpalić manpower? Recovery speed? Super. Ale Legitimacy miałem odpalić. Kur... Dobra, zapomniałem. Aha. Aha. Po prostu aha.
Ile już nagrywamy? Bo tak jakoś w sumie zapomniałem wcisnąć.
Godzinę. Równą.
Sprawdzę.
Dobra. Ja bym chciał od Czech zabrać. Ja chyba potrzebuję tych prowincji. Daje mi to pięćdziesiąt sześć agresywnej ekspansji. Moskwa, Czechy, Anhalt, Austria, Brandenburgia. Wszyscy na pięćdziesiąt są, czyli jeden rok i to mija ta. Dobrze, dobrze. Ja wydam dukaty. Ale ale się przyda.
Macie jakieś min... O kurwa, dwa minusy. Ja tak się tam wbijam, bo i tak to wygram, ale... Dobra, yy, lecie tutaj. Odbijcie to, odbijcie to. Pięknie. O, kończymy z nich. Kończymy ich. No. Pięknie. Gdzie wy się cofa? Aj, nie mogę tam pójść. Teraz mogę, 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 mogę. Wylećcie tu, wylećcie tutaj. Kończymy Czechy. Dobra. Teraz zgodziliby się. Ale to dalej jest właśnie na równe pięćdziesiąt agresywnej ekspansji. Czechy nie dołączą, Moskwa też nie może dołączyć, więc będziemy mieć raz, dwa, trzy... Kurde, prawie że czego wygram, ale mamy w sumie listopad, więc poczekajmy chwilę i, i wyślimy za chwilę ten peace offer. Możemy trochę jeszcze sobie zabrać tego hajsu. Grudzień. Zatrzymamy na dwudziestym ósmym grudnia. Okej, Lukas, czekaj, bo będę pisował. dwudziesty dziewiąty grudzień. Ej, ile, ile to będzie leciało dzień?
No.
Kurde. Dobra, zobaczymy. Dobra, udało się. Się udało. Dobra, wylećcie pod Tymurydów. Mm. A wy zostańcie tutaj, bo będzie trzeba te bunty wszystkie niszczyć. I tutaj widzę, że mam nowe forty fajne. Więc ten z Krakowa mogę usunąć nawet, bo z Krakowa mi się nie przyda w tym momencie. Dobra. Mm, tak. Kurde, chciałem skorować, ale... Ale chciałem też tą technologię. No nic. Korujemy tak czy siak, bo nie mogę w takim overextension siedzieć długo. Więc skorujmy. Czy mam misję zrobioną? Mam. Manpower Recovery Speed plus dwadzieścia procent. Teraz mi się to przyda. I mamy nowe Casus Belli. W razie czego nowe Casus Belli na Czechy. Mm.
Unia. I właśnie to będziemy próbować zrobić, tylko musimy ten sojusz, dwudziesty dziewiąty dopiero, ale jakbyśmy powiedzieli wojnę w Bośni, to byśmy znowu walczyli z Papal State'em i z Czechami. I byśmy to zrobili, dzięki czemu byśmy mogli skrócić White Peace'a szybko z Czechami i będziemy za pięć lat mogli robić Unię z Czechami. I taki jest plan na kolejny odcinek. A teraz będziemy kończyć. A, bo jeszcze z Liwonią walczę. Wspomniałem.
Dobra, to mogę... Jeszcze w sumie to tak koniec, jeszcze parę szybkich, małych wojen chcę.
No, ja już mogę kończyć odcinek, powiem ci.
No to dobra, to kończmy.
Napis mi się naprawił.
Dobra, no to w dzisiejszym odcinku wszystko. Jak widzicie, ja tutaj już się trochę też w Vijayangar wbiłem, plus mam w chuj buntów. Ty masz, no ładny masz napis. Boże, tobie to idzie znacznie lepiej ode mnie. Jeszcze to <laughs> wygrasz, zobacz.
Powiem ci, że zaraz będę jeszcze robił ten Unię z Czechami, bo w ogóle miałem atakować Czechy, ale nie było strasznie miało dużo sojuszy. Ale Liwonia, która się <laughs> pojawiła na górze, miała sojusz z Czechami. Zaatakowałem przez Liwonię.
Aha.
I teraz patrzę, że Czechy mają też z Bośnią, więc mogę zaatakować Bośnię. Zerwać White Peace'em, White Peace'a zrobić z Czechami. Za pięć lat mogę walczyć o Unię.
No to widzisz. Eee, ale okej, dobra. Kończmy na razie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mój kraj się nie rozpadnie. Do zobaczenia następnym razem.
No, na razie, pa.